Skarbnik i szef.
Ale ja wiem. Ja już się nie odzywam, bo później będzie na mnie wypytywał. To tak jest.
Lecimy?
Witam szanowną Radę, panią skarbnik, pana wójta i pana Józefa obsługującą Radę Nową Brzeźnicę.
Sekretarza.
Zwołuję na dzień 18 czerwca, piątek, godzina 8:30, 30. nadzwyczajną sesję Rady Gminy z następującym proponowanym porządkiem dziennym. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi. Przedstawienie i przyjęcie protokołu obrad. Punkt trzeci. Zapytania. Punkt czwarty. Podjęcie uchwał w sprawie udzielania pomocy finansowej dla powiatu pajęczańskiego na zrealizację zadania pod tytułem Remont cząstkowy dróg powiatowych masą na gorąco rozkładaną na terenie gminy Nowa Brzeźnica. Punkt 5. Podjęcie uchwały w sprawie udzielania pomocy finansowej dla powiatu pajęczańskiego na realizację zadania przebudowa i rozbudowa drogi powiatowej nr 3521F w miejscowości Drzewca.
Ty, tłumacz. Tak.
Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
To nie pieniądze. Ale które?
Punkt 7. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Nowa Brzeźnica na 2021.
To jest 130 tysięcy, a mamy 3 miliony budżetu.
Punkt 8. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Nowa Brzeźnica na lata 2021-2031. Punkt 9. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 160 łamane przez 29 łamane 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 8 czerwca 2021 w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Troszkę na szóstą, drugi tyle.
Punkt 10. Sprawy różne. Punkt 11. Zakończenie sesji. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 13 za. Proponowany porządek został przyjęty.
Pani Przewodnicząca, przepraszam bardzo, ale w porządku jest mały błąd w punkcie 8. Uchwała nazywa się w sprawie zmiany uchwały numer 125 przez 24 przez 2021 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 19 stycznia 2020 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2029.
Ale 31.
Macie Tak, macie Państwo prawidłową uchwałę, aczkolwiek tutaj się wkradł błąd.
Tylko.
Po zmianie 13 za, 0 wstrzymujących, 0 Przeciw. Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Przedstawienie i przyjęcie protokołu. Każdy ten. Kolejny podpunkt zapytania. Czy są jakieś zapytania? Nie ma. Przechodzimy do punktu czwartego. Projekt uchwały nr 162 łamane przez 30 łamane 21 w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu pajęczańskiego na realizację zadania remont cząstkowy dróg powiatowych masą na gorąco rozkładaną mechanicznie na terenie gmina Nowa Brzeźnica. Omawialiśmy tą uchwałę. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 13 za. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały nr 163 łamane przez 30 łamane 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu pajęczańskiego na realizację zadania przebudowa i remont drogi powiatowej nr 35 rozbudowa, przepraszam, drogi powiatowej nr 3521E w miejscowości Krzepca.
Rozbudowa.
Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 13 za. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały nr 164 łamane przez 30 łamane 21 w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 12 za, 1 wstrzymujący. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały nr 165 łamane przez 30 łamane 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica w sprawie zmian w budżecie Gminy Nowa Brzeźnica na 2021. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 11 za, 1 przeciw, 1 wstrzymujący. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały nr 166 łamane przez 30 łamane przez 21 w sprawie zmiany uchwały nr 125 łamanej przez 26 łamane przez 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 19 stycznia 2021 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nowa Brzeźnica na lata 2021-2029. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 11 za, 1 wstrzymujący, 1 przeciw. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały nr 167 łamane przez 30 łamane przez 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica zmieniającą uchwałę nr 160 łamaną przez 29 łamaną przez 21 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 8 czerwca 2021 w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały?
Nie widzimy
Nie widzimy.
Za szybko by było.
Zawiesił się?
No. Nie wprowadzono do porządku.
Za szybko poszło.
A.
To głosujemy, moi drodzy. W tej sytuacji bardzo proszę o głosujemy.
Właśnie, Kto jest za, proszę podjąć rękę do góry.
Za tą sprawą, tak?
Za ostatnią uchwałą.
Tak. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Sprawy różne, czy są jakieś pytania?
Nie.
Czyli
Proponuję tę komisję, proszę Państwa, naprawdę będziemy sobie fajnie współpracować.
uważam sesję 30. nadzwyczajną za zakończoną. Dziękuję.